Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie dwudziestego piątego stycznia na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii Markowej w bardzo krótkim fragmencie dostajemy jedno wskazanie od Pana Jezusa. Jedno zadanie, które Jezus przed nami stawia. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. I kochani, nie ma co rozważać nad dzisiejszym fragmentem Ewangelii. Zadanie jest proste. Idźcie i głoście Ewangelię na cały świat. Kiedyś zastanawiałem się, jak to zrobić, aby właśnie głosić tą Ewangelię, jak właśnie nieść to Słowo Boże. I wiecie, kochani, co mi pomogło? Pomogło mi to, czego ja sam od Pana Jezusa doświadczam, co ja sam od Pana Jezusa z Ewangelii przyjmuję. I tym dzielę się z drugim człowiekiem, tym dzielę się z tymi wszystkimi, których Pan Bóg stawia na mojej drodze. I kiedyś jeszcze zastanawiałem się na początku swojej drogi kapłańskiej, czy jest sens głosić dobrą nowinę. I kochani, odpowiedź znajdujemy w dzisiejszym święcie nawrócenia świętego Pawła. Szaweł spotyka pod Damaszkiem Jezusa, rozmawia z nim, widzi jego miłość, którą Jezus do niego głosi i przemienia swoje życie. Z prześladowcy staje się tym, który głosi Ewangelię. Zatem, kochani, do dzieła. Niech Pan Bóg nam na ten czas głoszenia Słowa Bożego błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.